Cześć, witam Was. A teraz opowiem o porażce. Porażce zimowej, a mianowicie dwie glicynie, już trzyletnie, które w tym roku powinny pięknie zakwitnąć. Niestety nie przetrwały tej zimy. I teraz zobaczcie. One wymarzły, ale nie całkiem. Troszeczkę tutaj gdzieś z dołu pnia odbija. Tutaj ten fragment też troszeczkę odbija, aczkolwiek nie wszystkie. Wszystkie wystające elementy z pnia niestety przemarzły po prostu. I właściwie pół rośliny mam do obcięcia. To są wszystko suche badyle, przemarznięte do zera, nie mające nic soku. Suche jak pieprz. Gdzieniegdzie widać jakieś listki, które wyskoczyły. Więc będę musiał teraz selektywnie ciąć, to znaczy po małym kawałku będę wycinał, żeby przypadkiem nie wyciąć jeszcze zdrowej części rośliny. Druga natomiast, rosnąca na tym drugim segmencie, jest calutka sucha. Cała góra rośliny jest sucha i tutaj tylko z samego spodu wybijają świeże liście. Powiem szczerze, że byłem zdeklarowany, żeby tą roślinę wyciąć i wyrzucić, bo jak mam czekać kolejne 3 lata na to, żeby zakwitła, to nie mam cierpliwości. No ale moja żona podjęła decyzję, że jednak zostają, to zostają. Także za chwilkę to wszystko będzie powycinane. Szkoda, serce się kraje, niestety to są 3 lata uprawy. No ale cóż poradzić. Takie mamy zimę niestety. No i to jest efekt cięcia. Zobaczcie, ile zostało z dużej trzyletniej rośliny. Ta pierwsza jeszcze jest w miarę wysoka, więc jeśli przeżyła i odbije z wielu punktów, to może się zagęści. Natomiast ta druga, no żałośnie wyszło niestety. No cóż zrobić. Taka zima, niestety. 20 stopni, glicynie bez okrycia. Zresztą no nie bardzo jak nawet było okryć, bo były zbyt duże i całe góry wymarzły. Jak widać, podstawa tutaj, gdzie rosło w korze, przeżyła, ale niestety już góra rośliny została mocno uszkodzona mrozem. No tyle glicynii niestety trzeba było wyciąć. No cóż zrobić. Smutek niestety, ale trudno. Do usłyszenia, pozdrawiam Was.